Dzień dobry, nazywam się Karolina Oponowicz, jestem redaktorką w wydawnictwie Agora i chciałam dzisiaj opowiedzieć o trzech książkach, zaprosić Was do tego, żebyście sięgnęli po trzy książki, które znajdują się w pakiecie pod hasłem Miłość. Można je kupić w atrakcyjnej cenie. Wydawałoby się, że miłość to nie jest teraz w czasach kwarantanny temat, na którym byśmy się chcieli, mogli zastanawiać. A może za chwilę okaże się, że właśnie musimy się nad nim zastanowić, dlatego że jesteśmy zamknięci w tych czterech ścianach i nasze trudności w związkach, te trudności, które przeżywamy na co dzień w tych czterech ścianach w zamknięciu, znacznie trudniej jest znieść i znacznie trudniej rozładować napięcie i znacznie trudniej sobie z nimi poradzić. Jest to więc taki moment być może, żeby nie tylko się zastanowić, ale też żeby poszukać rozwiązania tego, co odczuwamy teraz znacznie silniej niż w czasach, kiedy wychodziliśmy z domu, chodziliśmy do pracy, spotkali, spotykaliśmy się ze znajomymi, nasze życie toczyło się też na zewnątrz. Teraz po prostu pewne problemy musimy rozwiązać. Zachęcam do sięgnięcia po te książki. Każda z nich jest inna. Opowiem najpierw krótko o pierwszej książce, którą tutaj trzymam. To książka Justyny Dąbrowskiej pod tytułem Miłość jest warta starania. To zbiór rozmów z osobami, które Justyna Dąbrowska nazywa mistrzami. To są osoby, które są u kresu długiej drogi swego życia. Takie osoby jak Zygmunt Bauman, Aleksandra Jasińska-Kania, jak Kazimierz Kutz, jak Magdalena Fikus, jak Danuta Szaflarska, jak Karol Modzelewski. To są osoby, które patrzą na swoje życie, które rozmawiają z Justyną Dąbrowską. Sama ona jest psychoterapeutką, ale też znakomitą wywiadowczynią, która z czułością, ale też szczerością pyta o sprawy trudne, pyta o, o całe życie i prosi o to, żeby te wielkie autorytety, żeby ci mądrzy ludzie spojrzeli na swoje życie wstecz i powiedzieli, jak, jak, jak je oceniają, co ma sens, co nie ma sensu, o co warto walczyć. I odpowiedź, która się przewija w tych rozmowach i brzmi bardzo często, no miłość jest warta starania, to o miłość warto walczyć. Ta książka naprawdę daje bardzo, bardzo do myślenia, a też jednocześnie jest zetknięciem z grupą przewspaniałych osób, z ich przebogatym, długim życiem. Kolejna rzecz to książka zupełnie wydawałoby się inna, książka Tatiany Mindewicz-Puacz, terapeutki, coachki, znanej telewidzom z hitu telewizyjnego T V N-u Projekt Lady, gdzie Tatiana jest mentorką. I Tatiana tutaj opowiada o takich kilku, właściwie opowiada kilka historii, kilka związków pokazuje i ona nie poucza, ona nie moralizuje, raczej pokazuje nam te, te relacje w taki sposób, żebyśmy mogli też na nie spojrzeć i wyciągnąć swoje własne wnioski.
na temat tego, jakie błędy popełniamy, jakie pułapki się zaganiamy i jak też można z nich wyjść, kiedy warto walczyć, a kiedy być może trzeba zrezygnować z relacji i wyjść i poszukać lepszej, zdrowszej. Trzecia rzecz to jest książka w znakomicie przyjętej serii Wystarczająco dobrze, tym razem dwoje wywiadowców, Grzegorz Sroczyński, Agnieszka Jucewicz rozmawiają z znanymi, wybitnymi psychoterapeutami, takimi jak Bogdan de Barbaro, Bogdan Wojciszke, Agnieszka Iwaszkiewicz, Danuta Golec i rozmawiają o małżeńskich kryzysach, ale też szansach na wyjście z tych małżeńskich kryzysów. Bardzo zachęcam do sięgnięcia po te książki. Każda inna, nawet w innym kolorze są. <laughs> Każda w innej zupełnie stylistyce, natomiast wszystkie razem tworzą wspaniały zestaw. Polecam.